W 31 odcinku gry, w którym będziemy dalej
Ciężkie rzeczy.
O, jacy dobrzy kumple.
poszukiwać łowczyni potworów.
O, flarczona halo!
Orzesz, ogarnijcie te ślady pazurów.
No i co my tutaj mamy? Tutaj... Aha, dobra.
Ktoś ma może oko na niebo?
Tak, jest pełne meteorów.
Mamy tutaj...
Uprzedź mnie, jak zobaczysz tam śmierć z przestworzy.
Zaraz.
A
Było patrz, tak? A tam nic nie ma ciekawego.
Tak, też myślę, że musimy tędy przejść. Tylko nie bardzo wiem jak.
Mamy kolejne przejście.
zdaje się, że pod tymi głazami po drugiej stronie jest chyba półka skalna.
No dobra, to pierwszy z wielu kroków, jakie trzeba podjąć, żeby przejść na drugą stronę.
Dobra, tutaj mamy...
No dobra, a jakie będzie następne?
Nad tym jeszcze pracuję.
Dobra. Udało się.
Czyli krok drugi to zmiażdżenie nas wszystkich?
Kamień.
Chyba rozumiem, co kombinuję.
Tak, chce nas zmiażdżyć.
I zobaczymy, kto...
Drax, brachu, rzucisz tym?
Oczywiście. Gdzie to przenieść?
Powiedzmy, że złapiemy Fin Fang Fooma.
No niestety nie za bardzo.
Będziemy go ciągnąć całą drogę z powrotem?
Gamora to na pewno tego nie zrobi.
Wezmę Milano i podepniemy go linami holowniczymi. Zakładam, że przeżyje w przestrzeni kosmicznej.
Przeskanujmy może to.
Fin Fang Foom poluje na wielu światach.
Świetnie.
Zobacz informację. O, tutaj jest coś.
Mogę oczyścić ją z tego gruzu, Peterze Quillu. Potrzebne mi tylko coś do rzucenia.
O, niestety wpadliśmy.
Może rzuć Quillem.
Dobra. No to...
Nie będzie tak.
<laughs> Jego miękkie ciało nie jest dobrym do tego narzędziem.
Drax, działaj.
Ostatni...
Trzeba było przeskanować.
Pięknie!
Chyba nigdy nie widziałem cię w tak dobrym humorze.
Bo nigdy wcześniej nie widziałeś mnie na wielkich łowach!
A nasza misja w strefie zastrzeżonej?
Topa w strefie zastrzeżonej znaczy.
To nie były wielkie łowy. To...
Drax, wiem, że długo na to czekałeś. Ciesz się chwilą, stary.
Dziękuję, Peterze Quillu. Muszę przyznać, że po tym wszystkim było mi to potrzebne.
Tak, cóż, może gdybyśmy posłuchali cię od razu i wzięli się za Fooma.
Zapewne zginęlibyśmy. Nie byliśmy na to gotowi.
Dobra, lećmy.
Ja byłem zawsze.
Jeszcze wyżej. I zobaczmy, co tutaj jest ciekawego.
Moja siostra malowała takie miejsce.
No, Rocket idzie tędy.
Piekielne światy?
Mroźne krajobrazy.
Mam uwierzyć, że Nebula, postrach setki światów.
Przygotujcie się! Coś chyba jest.
O, coś tu łazi.
Raczej na pewno nas widzi Fin Fang Foom.
Takiego potworka? O, robale.
No nie, znów jakieś żarcie dla Fooma.
Nie lekceważ niczego, co potrafi przetrwać trudy tych światów.
Dobra rada!
Ja tam jestem gotów, Fin Fang Foomie!
Jeszcze se wrzaśnij! Może to on przyjdzie do nas!
Rocket, może to z tego zrobi użytek jakiś.
Uważaj, Quill!
Dobra, czyli to można by wysadzić.
Te obleśne siorbacze plują jak durne!
To trzeba im odpluwać!
Ciekawe, czy Fin Fang Foom będzie pluł na nas ogniem czy lodem.
A może spróbuję przełamać lody i przywita nas ciepło? Nie ruszaj się! Na ćwiartki, Gamon! Nie za zimno tym
Tak to się robi.
Dobra,
robalom na tej
Moje
ciachnęła go.
planecie?
łowy na Fin Fang Fooma trwają.
Dobrze, zastanówmy się przez chwilę.
Od kiedy robimy takie rzeczy?
A jeśli jest już za późno? Jeśli Raker dokończy to, co zaczął, a rytuał...
To znaczy, że robimy to wszystko na marne.
Tutaj coś jest jeszcze.
Nie na marne. Jeśli naszym ostatnim czynem będzie walka z Fin Fang Foomem, odejdziemy z honorem.
Nie dla mnie ostatnie czyn.
Dobra, mamy dziurę do przejścia.
Chcę przetrwać.
Więc miejmy nadzieję, że nie jest za późno.
Dobrze, znajdźmy tu jakieś przejście. Zdaje się...
O tam! Kolejne złowrogie szczyty.
Zaczynam mieć ciary przez tę planetę. Ciągle myślę, że Fum nas zaraz chlaśnie od tyłu.
Fin Fang Foom to legendarna bestia.
Dobra, tym się
Legendarne bestie nie chlastają od tyłu.
Grot zajmie.
Może i nie, ale sprytne tak.
O, mamy, tak. No i mamy mostek, no przynajmniej. Niezła ta przepaść. Dobra, tutaj widzę, że jest przejście. Coś ukrytego.
A jak Raker ukończy ten swój rytuał, uwolni Magusa czy coś tam, to jak to będzie wyglądać?
Aha, no to
Skąd będziemy wiedzieć?
Kto wie?
tym by się mogła zająć Gamora.
Ogień na niebie, a może cała galaktyka zmieni się w mroźne piekło?
Brzmi znajomo.
Brzmi jak Maklu 4.
Co to za prostokąty?
Monolit.
O jest, się w końcu otworzyło, a
Dobra, co to za monolit?
Możliwe, że to drogowskazy, które doprowadzą nas prosto do Fin Fang Fooma.
tego nie chce Gamora zrobić, no to może ten zrobi.
Mam na to Draxa.
Potrzebuję dostępu.
Też dostępu potrzebuje. Groot.
Niech no usłyszę te dwa słowa, Groot.
Jestem Groot.
Rety, mógłbyś być chociaż uprzejmy.
No zostaje jeszcze Rocket.
Dobrze, że mamy niszczyciela w naszym zespole.
Nie dotrę do tego.
Do dzieła, Rocket!
Dlaczego mnie pytasz?
No fajnie.
Tam jest jakaś szczelina, mi się wydaje. Czemu Gamora nie może tego zrobić?
Te twoje drogowskazy donikąd nie prowadzą, Drax.
Cała ta planeta należy do Smoczego Pana. Wszystko prowadzi do niego.
Świetnie!
Właszczyka tutaj nawet widać. Gamora tego też nie chce zrobić.
Pora na próbę sił, Drax.
Niemożliwe.
Dobra, idziemy dalej. Będzie trzeba to ominąć. Może jest tam inne przejście.
Flark! Mało brakowało!
Mawiają, że Fin Fang Foom poprzez niebezpieczeństwa powierzchni planety testuje swoich wrogów.
Och, jakbym znowu słuchał o Lady Hellbender.
No dobra, czyli
Uwaga!
Tości.
Nie mam pojęcia, o czym ty mówisz.
Aha. No nic, w drogę, Quill. Użyj tych swoich wypasionych spluw i zamroź źródło gazu. Mam taki pomysł. A może by zwabić Fooma do jednej z tych gazowych jaskiń?
tutaj jest jeden otwór.
Otumanić go?
Tchórzostwo.
Chwila, chwila. Rocket, czy ty siedzisz po szyję w wodzie?
Mierzymy się zaraz z legendarnym smokiem, a stawką jest los całej galaktyki. Nie zamierzam nas spowalniać.
Wow! Jestem pod wrażeniem. Naprawdę pokonałeś swój lęk.
Dobra, niech się naładuje moja broń.
No cóż, nie chodzi tu teraz o mnie.
Jest otwór, dobra. A to co? No dobra, jakieś składniki mamy. I możemy iść dalej. O, jest tutaj przejście. Dobra, czyli zrobiliśmy koło i dlatego nie mogliśmy tędy przejść, bo musieliśmy przejść przez ten gaz. No i teraz
Rozwal to, Drax!
Będzie to nikłym wyzwaniem.
Drax otworzy to.
A może Lady H przyjmie zamiast Fooma kilka tych...
Zbiórka gotowa?
Nie wiem, jak to nazwać.
Myślę, że nie.
Aha, na dzień dobry, tak?
Tak myślałem.
Uwaga! Koń świeżej krwi przyciąga następne!
Serio, było paskudne!
Takich potworków jeszcze nie mieliśmy.
Mogłeś wylądować trochę bliżej, Peter.
Gdyby mi płacili za każdym razem, gdy to mówimy.
O jedno paskudztwo mniej!
Ale proste były do ubicia.
Dzikie korzenie, no dobra.
Galmach, Galmach, sotalfla.
Dzięki, Groot. Doceniam inicjatywę.
Sotra czudutluk. Sotra czudutluk. Pelargo morgat. Soltat flandurgat.
Podoba mi się to śpiewanie. <laughs> O właśnie, tutaj. Gamora tutaj mi pomoże.
Tatko notkol.
To wygląda na dobry punkt zaczepienia.
Zaczep ją tutaj.
Jasne, pokaż tylko gdzie.
Sotra czudutluk. Pelargo morgat. Soltat flandurgat.
To wygląda na kawałek miecza, jak połamanego.
To jest zdecydowanie coś dla Draxa.
O, jest coś i dla mnie, no właśnie.
Elmatin sardut, Jutkajna kaltau, Gotan kogalmach.
Czy jakąś znajdźkę, stary miecz znaleźliśmy? Czyli możemy pomału stąd spadać. Jeszcze jest kolejny mostek. No dobra, czyli zeskakujemy stąd.
Sotra cututluk, Peldarko morgat, Soltat flandurgat.
Ktoś ci kiedyś mówił, że masz urzekający głos?
Jestem Groot.
Nie jestem złośliwy, mówię serio.
A, nie to, tylko to. No dobra. W każdym bądź razie Drax.
Drax, pchnij z całej siły!
Zaraz tego nie będzie.
Ha, pięknie! Boom nawet nie pojmie, co się stało.
Będzie groźniejszy od jakiegoś głazu, Peterze Quillu.
Wiem, staram się myśleć pozytywnie.
Czemu?
To chyba takie budowanie grupy.
Nie potrzebujemy go już. Jesteśmy grupą idealną.
E tam, jesteśmy w miarę.
Szczerze? Po tym wszystkim, co przeszliśmy, z nikim nie wolałbym tu być bardziej.
Co to było?
No to żuja, kocham was.
O, ochyda.
Niektórych rzeczy lepiej nie mówić.
Tak, świetnie popsułeś nastrój.
Kolejna znajdźka.
Wróćmy lepiej do łapania Fuma i ratowania galaktyki.
O, mamy to.
Ja też czuję do ciebie miłość, Peterze Quillu.
Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. O!
To się wokół sypie!
Wow! Sflecała, Maklu!
O, dobra.
Nie szkaluj innych, Maklu!
Prawie znienacka. Dobra, czyli mamy się teraz tam dostać.
Elmatin Tardus, Rzutkaj na galfał, Schoten Kogalfał.
No, Draxowi dzisiaj jest dosyć wesoło. Gamora idzie tędy?
Ostrożnie!
Ostre! Bardzo, bardzo ostre!
To wygląda, jakby były dwa przejścia.
Ani trochę w porównaniu do legendarnych kłów i pazurów Fin Fang Fooma.
Wiesz co, jak się okaże, że to tylko czcze gadanie, to poczuję się rozczarowana.
O ile dożyjemy spotkania.
Peter, patrz! Przed nami dym!
No, widzimy dym, ale czy tutaj coś znajdziemy? A, nie da się tędy przejść, bo tu wygląda tak, jakby tam była przestrzeń do przejścia. Dobra, to czyli idziemy tędy. Myślałem, że jakieś znajdźki znowu znajdę. Ale idziemy za tym dymem, co Gamora nam mówi, że jest. Las tutaj widać. W końcu jakieś drzewo. I coś tam musiało się swajczyć. No dobra. Czy ktoś ma coś do powiedzenia?
Targat gonot kol, Wolman ki.
Czy to Foom?
Prędzej myśliwi.
Git, może wiedzą, gdzie jest.
Albo nas zaatakują. Mogę zakraść się do obozu, znaleźć słaby punkt. Spuścić łomot komu trzeba, zaszlachtować przy wszystkich. Szok wywoła dezorientację, mogą się poddać. Potem pójdzie już gładko.
Dobra.
Hej, a... Wszystko w porządku?
Nie będziemy denerwować Gamory tym pytaniem.
Nie było czasu pogadać po, no...
Po zabiciu siostry?
Tak, i innych ważnych wydarzeniach.
Jest dobrze, w miarę.
Okej.
Peter, jest szansa, że Niki jest stracona.
Nie, nie godzę się na to.
Jeśli jest, będę musiała podjąć tę trudną decyzję.
Jest moją córką.
A ja zabójczynią. Wiemy o tym.
Ale do tego nie dojdzie.
A jeśli tak? Jeśli to będzie wybór pomiędzy nią a wszystkim innym, zrobisz wszystko dla kogoś, kto jest ważny. A wiemy, że ja...
A wiemy, że ty zrobisz to samo. Właśnie ciebie potrzebuję, by wróciła do domu. Żywa.
Obyś miał rację.
Dobra, idziemy dalej.
Fum! To fum! Albo żuj to ogromny kamor!
Leć dalej, leć dalej!
Das!
Nisko latają tym razem.
Tak właśnie złowieszcze!
Czyli mamy się dostać do źródła dymu. Czy tutaj na tej...
Groot mówi, żeby wyciągać jabłuszka.
Tu raczej nic nie ma.
Tylko tak się dostaniemy na dół.
Czyli pójdziemy tędy. A, tu się wracamy. Teraz kolejna droga, którędy będzie prowadziła. No, przez tą jaskinię.
Galmach, Galmach, Soltat Flandurgard.
No to mamy ślizgawkę. No to lecimy.
No to jazda!
Nie podoba mi się to!
A co za emocje!
O, rany!
Super, kurde.
Pięknie! Trochę niesamowite!
<laughs>
I bardzo straszne!
Nie ominąłem żadnej przeszkody. W każdą jedną wjechałem. No tutaj da się tędy przejść. To wygląda, że można by było tędy jakby się przedostać. No ale nie mogę nikogo tutaj włączyć, aby była jakaś interakcja. Dobra, idziemy tędy. Na pewno grot? Nikt mi nie pomoże? Dobra, nie da się tędy iść. Idziemy dalej. No to co?
Halo! Szukamy Fin Fang Fooma, kojarzysz?
O, Yeti!
Ma skrzydła, wredne kły.
<laughs>
Gacie fiolet!
Jak to gacie w fiolet?
Co? Podobno są fiolet.
Tak właśnie mówią pradawne legendy.
Widzisz?
To w nas przywali!
Kolejny kawałek nam nas leci.
Droga odcięta!
No właśnie. O, teraz się
Tu, za mną!
Dobra, lecimy.
Jak to w ścianę?
Zaufaj mi!
Udało się, no, w końcu. Czyli musiało się coś wydarzyć, aby tutaj się dostać.
<laughs> O tak, podoba mi się.
Jeszcze nowa funkcja broni, no. Dobra, jesteśmy...
Zobaczmy te zabawki w akcji.
Się robi.
Los nam dzisiaj sprzyja, przyjaciele.
Takiej funkcji jeszcze nie widziałem.
Właśnie prawie zmiażdżył nas wielki meteoryt.
Zgadza się. Prawie.
Stop też te! Dobrze, że ten kamień próbował nas zamordować, bo w życiu nie odkrylibyśmy nowej mocy Quilla. Może częściej powinniśmy cię brać. I te! Że ty, Quill, masz zawsze najlepsze zabawki.
Co? A ta twoja dziwna spluwa, co wywraca wszystkich na lewą stronę?
No, mamy dodatkową funkcję, no.
A tak, Zipper!
Przydatna będzie.
Rany, muszę go naprawić. Ale ci teraz zazdroszczę, Quill.
I słusznie.
O właśnie, mamy... Coś tutaj znaleźliśmy. Czyli tutaj mamy przepaść, a tutaj mamy
A to co?
No Rocket, pokonałeś już lęk przed wodą.
zwykłą wodę, no.
I co? Pali?
To straszny glut! Nie mogę skakać! To jak to magiczne błoto, które robiłem za dzieciaka.
W błocie nie ma nic magicznego.
Nigdy nie byłeś w pana kontrakt.
Nie byłem.
Nie wyglądasz mi na bywalca spa.
No niestety Rocket nie zamroża ci tego.
Jak mówiłam, mag...
W tej jaskini przynajmniej jest trochę cieplej.
Ty masz chociaż futro. Groot jest właściwie nagi.
Groot nie marznie. Za to w cieple jest jak dziecko. Jak przejdziemy przez tę maź?
Może doskoczymy do półki wyżej.
Nie bujajmy w obłokach.
Oczywiście. Wystarczy tylko, że odpowiednio skoczymy.
A tutaj nie ma gdzie skakać.
Jeśli znajdziemy coś pod nogi, może zdołamy po prostu przejść.
Albo ułatwimy sobie skok.
Albo...
Ej, a może zbudujemy coś, na czym da się stanąć? Można na przykład zwalić kawałek sklepienia.
Drogi śmiertelnicy, Topinator zrobi, co do niego należy.
Okropny.
O właśnie, dało się.
A masz jakąś lepszą?
Piotruś Spluwiarz.
Nie!
Kapitan Deflagracja.
To żadna deflagracja, bardziej bąbel ciepła.
Kapitan Bąbel Ciepła.
Nie, nie!
No dobra, czyli możemy iść dalej. Okej, czyli lecimy dalej. Doskoczymy? Powinniśmy dolecieć. Jedna, druga. Dobra, udało się. A, czyli mamy tak jakby schody do góry. No i zobaczmy, co tutaj. A, tutaj jest las. No dobra. Zobaczmy, co tam jest na górze. Groot, gdzie jesteś?
Hej, Gamoro!
Coś ci się pokręciło.
Zabawmy się w windę, Groot.
No, tutaj może być.
Może być.
No, jakieś ubranko niezłe.
Dobra, czyli lecimy tędy. Zobaczmy, czy tutaj... No, doszliśmy do tego lasu.
Co do flarka?
Może tak ma na imię i próbuje się z nami porozumieć.
Proszę nie.
Tak, chyba lepiej byłoby go nie wkurzać.
Jeśli ta bestia na nas poluje, nie będziemy łatwą zdobyczą.
Wendigo! <laughs> Widzicie? Chciał tylko...
Dobra, zobaczmy, co tutaj jest po kątach.
Okej. No to wiemy, że są wszędzie wokół.
Nic tutaj nie ma do znalezienia.
Sądziłem, że Fum dostrzeże nasze przybycie i ruszy na spotkanie. Rozczarowujące.
Może się przed nami ukrywa.
Nie sądzę.
Temu całemu paskudnemu lokatorowi spuściliśmy manto.
Bracia krwi też dostali lanie.
Patrzcie na te spiczaste drzewa.
Nie przyglądaj się im zbyt dokładnie.
Aj! Piecze!
Coś tu się dzieje.
Groot mówi, że mają szkodliwe zarodniki. Może nie zbliżaj się zbytnio.
Czyli trzeba uważać na te zarodniki.
Maklu 4 jest na swój pokręcony sposób piękna.
Drzewa są faktycznie powykręcane.
Nie wejdę tam?
Dobra uwaga.
No, wygląda na to, że nie wejdę.
Groot mówi, że rośliny są tutaj okrutne i głupie.
No i to spory obszar tutaj jest. I muszę je omijać. A jednak tutaj mamy coś. Znajdziemy zaraz.
Tak, na pewno należy nam się urządzić. Najlepiej na normalnej planecie, gdzie nikt nie próbuje nas zabić.
Nowhere i kontrakcja. Nasze ulubione speluny.
Dobra, trują mnie tutaj.
Nie ma gdzie pić.
Milano wciąż jest cały.
Tak, poniekąd.
Warlock zadręcza Rakera.
Złoty to twarda szuka.
Czy jeszcze coś tu można znaleźć?
Chodziło jej chyba o trucie natury.
No, tu mi się nie wydaje.
To niezbyt skuteczna metoda tortur.
No dobra, tutaj widać, że będzie jakaś walka z bossem, ale to już będzie w następnym odcinku.
Tyle tu wyjątkowych istot. Aż dziwne, że Lady Hellbender się tutaj nie przeniosła.
Więc żegnam was.
Trochę tu zimno dla pani czaszkowatej.
Znaczy z bossem, no jakimiś potworami.
Drax radzi sobie nieźle.
No.
Katatianie dostosowali się do długich, surowych zim.
Więc żegnam was i zapraszam do moich kolejnych moich odcinków z serii Strażników Galaktyki, do 32 już odcinka.
<laughs> Nie, nasze lata są łagodne i przyjemne.
No i możecie subskrybować mój kanał, dawać łapki w górę. No i w komentarzach również możecie tam do mnie zaglądać. Zaraz, zaraz, coś tutaj jeszcze znalazłem. No dobra. Nieźle.
Miejcie oczy otwarte! Węszę zasadzkę.
No okej.
Musisz mieć wyostrzone zmysły.
To więc cześć.
Ja...